Karolina Woźniacka, dlaczego? No nie dlatego, że tylko jest ładną blondynką, miłą, uśmiechniętą, ale dlatego, że, że prowadzi w rankingu zawodowym tenisa kobiecego, także dlatego jest największą gwiazdą. No, jest to turniej z tradycjami, bardzo sympatyczny, świetnie zorganizowany. Ja sam przyjechałem, byłem u mamy w Poznaniu i wsiadłem w samochód, z kolegami przyjechałem, aby, aby tu być. Jest tu przyjemnie. Szczecin jest bardzo ciekawym miastem, młodym miastem, zielonym. Atmosfera tu jest wyjątkowa na tych kortach i mamy bardzo mało tych turniejów. No naprawdę pozostało kilka. No, Poznań, Szczecin, Sopot. I także trzeba te turnieje wspierać. I ja pokazałem się w tym roku na, na wszystkich trzech i dlatego między innymi tu jestem, dlatego też warto przyjechać. No jeżeli ktoś nie wierzy w to wszystko, co mówię, to niech przyjedzie dla Karoliny Woźniackiej w sobotę, niech chociaż jeden dzień się pokaże na kortach. Kontuzja Kubota. Niestety Łukasz już od turnieju poznańskiego długo nie gra. Okazała się ta kontuzja dużo bardziej przykra niż myśleliśmy. Także Łukasz nie gra, Przysiężny kontuzjowany. Jerzy Janowicz miał bronić cennych punktów A T P, które zdobył tu w zeszłym roku półfinał i chciał grać w Szczecinie, no ale wybrał reprezentację i bardzo dobrze. Gawron, no trudna to jest decyzja, jednak z jednej strony poszukujemy punktów A T P, aby się przebić właśnie w kraju, także rozumiem młodych tenisistów, że tu chcą zdobywać te punkty i tych okazji w Challengerach jest bardzo niewiele, no bo ile, trzy turnieje pozostały. Są, są te inne mniejsze turnieje, ale to już mniej punktów. Także jest to taka trudna decyzja. Kiedy, też kiedyś wybierałem między jakimiś finałami zawodowych Mistrzostw Świata a Pucharem Davisa z Francją na kortach Legii. Dzisiaj bym wybrał reprezentację. Wtedy wybrałem zawodowe Mistrzostwa Świata. Chciałem być fair wobec mojego partnera Toma Okera, z którym grałem cały rok. Zakwalifikowaliśmy się do tej najlepszej ósemki. Ale no jest to zawsze trudna decyzja i ogólnie uważam, że reprezentacja powinna być zawsze i gra w Pucharze Davisa na, na pierwszym miejscu, ale z drugiej strony też nie chcę Gawrona krytykować i rozumiem jego wybór.